Połóż się lub usiądź wygodnie. Zamknij oczy. Wyobraź sobie, że jesteś w wiosennym lesie. Idziesz ścieżką pośród zielonych drzew. Rozglądasz się dokoła. Słuchasz dźwięków lasu. Wdychasz zapachy lasu. Widzisz kwitnące kwiaty. To są zawilce. Pochyl się nad nimi. Jaki kolor mają kwiaty? Przyjrzyj się, ile mają płatków. Zobacz, jak wygląda środek pojedynczego kwiatu. Przyjrzyj się liściom. Jaki mają kształt? Jaki mają kolor? Czy jest to ciemna zieleń, czy może jasna? A jaką mają fakturę? Czy są gładkie, czy może porośnięte meszkiem? Rozejrzyj się dookoła. Zobacz, gruby, zwalony pień. Ten pień do niedawna był dumnym dębem rosnącym tutaj od setek lat. Podejdź do niego. Przeciągnij rękę po korze tego dębu. Jaka jest w dotyku? Czy jest ciepła, czy zimna? Sucha czy mokra? Gładka czy chropowata? Połóż się na pniu drzewa. Poczuj, jak twoje plecy dostosowują się kształtem do tego pnia. Poczuj pod plecami ciepło nagrzanego słońcem drewna. Weź głęboki wdech. Poczuj, jak razem z wdechem do twoich płuc wpływa ożywczy zapach lasu.
Posłuchaj, jakie ptaki słyszysz? Jak śpiewają? Czy jest to dźwięczny śpiew, czy może raczej pokrzykiwanie? Posłuchaj, gdzieś w dali słychać stukanie dzięcioła. Wsłuchaj się w dźwięki lasu. A teraz powoli przeciągnij się. Przeciągnij ręce, nogi. Poruszaj biodrami, barkami. Pokręć głową na boki. Otwórz oczy i jeszcze chwilę poleż. Pomyśl o tym, że życie jest piękne, a ty możesz tak dużo w tym życiu zrobić. Uśmiechnij się do siebie i do swojego życia. Wstań i zacznij działać.